Dzień dobry, Nancy i Britney. Wyspane? Czemu jesteście w klatkach? I co to za dziwne przyciski na ścianach? Kto to jest? Możesz powiedzieć dziewczynom, jak mają się stamtąd wydostać, panie klaunie? Chyba sugeruję, żeby Britney nacisnęła jeden z przycisków. Nie ma zbyt dużego wyboru, więc warto spróbować. Co to, Nutella? Brzmi całkiem nieźle. Ojej, czy widzieliście kiedyś tak duże wiadro Nutelli? Co za odlot! Tak, nawet pan klaun nie mógł się oprzeć. To jest pyszne.
Mmm, yummy.
Co on robi?
Oh my God.
Uważaj, Britney! O nie, teraz jest cała w Nutelli. Chociaż to nie jest takie złe, co? Podobno kąpiele w czekoladzie są zdrowe. I na pewno pyszne. Jestem teraz cała w czekoladzie. Chwileczkę.
Yummy.
Jestem teraz cała w czekoladzie. To niesamowite. Zgadza się, Britney, jesteś szczęściarą. Już niedługo dowiemy się, co dostanie Nancy. No, Nancy, naciskaj. Co my tu mamy? Tęcza? Co to znaczy, panie klaunie? Jakie to jest piękne. Chyba w prognozie był tęczowy deszcz. Ostrożnie, Nancy.
Oh my God.
Pan klaun nie szczędzi farby. Nancy wygląda teraz dosyć jaskrawo. Powiedziałabym nawet, że wygląda tak, jakby wpadła do kałuży. Nie ma się z czego śmiać. Ostrożnie, Britney, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Nacisnęłaś dwa guziki naraz. Co się teraz stanie? Miód? Jaka ogromna beczka z pysznym, słodkim smakołykiem. Britney, łap! Tylko spójrzcie, ile miodu wylało się na Britney. Czy ten miodowy prysznic kiedykolwiek się skończy? To musi być naprawdę dobre. Co tam dalej? Pióra? O nie! Pióra nie są jadalne. Zaraz to wszystko przyklei się do lepkiej skóry. Biedna Britney. Britney, wyglądasz jak latający kurczak. Na miejscu Nancy nie cieszyłabym się tak bardzo, przecież jest następna. No wybieraj guzik. No i co tam mamy? No właśnie o tym mówiłam. Trochę za wcześnie było się ekscytować. Spójrzcie na tego ogromnego zielonego slajma. Jak się rozciąga. Ble! Wybacz, Nancy, ale będziesz musiała wykąpać się w tym slajmie. To obrzydliwe. Nie zapominaj o oddychaniu. No i proszę, to się nazywa pech.
Oh my God.
Britney, nadszedł czas, abyś spróbowała szczęścia. Miała już wcześniej farta. No, poza piórami. Co ją czeka tym razem? Wow, to jest to, o czym myślę? Tak, to brokat. Jaki piękny. I jak go dużo. Kto zamawiał prysznic z niebieskich cekinów? Na pewno nie ja.
Oh my God.
Na zdrowie, Britney. Te cekiny nawet ci pasują.
Wow, to jest naprawdę piękne. Chyba powinnam częściej nosić niebieski brokat. Całkiem mi w nim do twarzy. Dobra, wystarczy już tego zachwycania się sobą. Czas na dalszą zabawę. Naciśnij przycisk, Nancy!
Oh my God.
Okej, zobaczmy. Wow, to strzelająca posypka. Ona tak fajnie eksploduje w ustach. Dobra, otwórz szeroko buzię, Nancy. To będzie dobre. O tak, chyba zorientowała się, że sypie się na nią coś smacznego. Ale super! Wygląda na to, że Britney też chce trochę wybuchowej posypki. Sorry, Britney, ale dzielenie się takim smakołykiem nie było w planach Nancy. No i po wszystkim paczka się skończyła. Czas na kolejną rundę. Teraz twoja kolej, Britney. Kto wie, może i ona dostanie coś smacznego? Ups, tak, to naprawdę przysmak, ale dla kotów, a nie dla ludzi. Patrzcie, ile tu jest tego kociego jedzenia. Wystarczy, by nakarmić ze 100 kotów. Albo jedną Britney. Fu, to obrzydliwe! Oj, jaki osobliwy zapach. Dobrze, że już się skończyło. Nancy nie śpi! Pospiesz się i uderz w przycisk. Z niecierpliwością czekamy, co wylosowałaś. Jajka? Ojej, pan klaun jest pełen niespodzianek. Spójrzcie na ten ogromny koszyk z jajkami. Nie mogę uwierzyć, że to wszystko spadnie na Nancy. O nie! Uważaj! To będzie bolało. I będzie bardzo nieprzyjemne. Ojej! Jak dużo jajek. Chyba jedno wpadło prosto do ust Nancy. Nie powinnaś nabijać się z przyjaciółki Britney. Bum! Co za celne trafienie. O nie! Britney przypadkowo nacisnęła tyle przycisków. Co się teraz stanie? Ojej! Kola? Brzmi dobrze. Kto nie lubi coli? Zwłaszcza gdy jest jej tak dużo. Cóż, panie klaunie, czas podać Britney ten orzeźwiający napój. Ojej! Co to? Lepiej spróbuj. Britney zrozumiała, że leje się na nią pyszna kola.
Yummy.
Jakie to jest dobre! Minusem tej zabawy jest to, że Britney jest teraz cała mokra. Ale było warto. Ojej, a co to? Mąka? Całe wiadro mąki. Lepiej uważaj, Britney, zamknij buzię. To nie będzie dobre. Spójrzcie na ten deszcz z mąki. Biedna Britney. Następnym razem będziesz miała szczęście. Panie klaunie!
Nancy, znowu śmiejesz się ze swojej przyjaciółki? Bum! Ups, znowu dwa przyciski. Co nas czeka tym razem? Wow, czy widzieliście kiedyś tak dużą puszkę z bitą śmietaną? Co za szczęście! Ciekawe, ile kremu może się tam zmieścić. Sprawdzimy. No to lecimy. Nancy nie zdaje sobie sprawy, jakie ma szczęście. Jest już cała w bitej śmietanie. Czy to wszystko? O nie, pan klaun ma dla naszej bohaterki jeszcze jeden prezencik. Słodka posypka. Przy okazji świetnie komponuje się z bitą śmietaną. Pychota. Ale super! Słodki deszczyk się skończył i Nancy może zajadać się swoim smakołykiem. Ale wygląda na to, że mamy tu złodzieja. Britney, to nie fair. Chociaż Nancy ma tyle bitej śmietany, że nawet nie zauważy. Czas nacisnąć przycisk, Britney. Dobra, co my tu mamy? Ojej, pikantny makaron. I to taka duża paczka. Mam nadzieję, że Britney lubi ostre jedzenie, bo zaraz dostanie górę bardzo pysznego, ale pikantnego makaronu. No to jedziemy! Ojej, czy widzieliście kiedyś coś takiego? A więc tak właśnie wygląda makaronowy deszcz. Britney chyba smakuje. Tylko nie przesadź, to jest bardzo ostre. Ostrożnie, panie klaunie. Britney wznieciła pożar, potrzebujemy natychmiast wody. To powinno ją ostudzić. Britney, już ci lepiej? Następnym razem uważaj na ostre potrawy. Nancy, chyba nadszedł czas, by wcisnąć guzik. Nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć, co dostaniesz. Ojej, to coś nowego. I wybuchowego. Wow, jakie piękne. Pan klaun wie, jak urządzić prawdziwą imprezę. Co dalej? Jakiś klucz? Wygląda na to, że Nancy może użyć tego klucza, żeby wydostać się z klatki. Proszę bardzo, dobra robota. Cóż, Britney, będziesz musiała się jeszcze pomęczyć, żeby dostać swój klucz. Rozchmurz się, też będziesz miała szczęście. Babciu, jesteś taka zabawna. W pierwszej rundzie chcę, żebyście mi zrobili słodki żel o smaku Coca-Coli. To proste, robi się.
Żel? Kola? Nigdy wcześniej tego nie widziałam. A ja mam już pomysł, od czego zacząć. Na początek oczywiście muszę wziąć kolę. Otwieramy. No to zaczynam. Prawie idealnie, z wyjątkiem kilku kropel. Jill, lepiej wytrzyj się, gdzie twoja kultura? Wytrzyj się! Dziękuję, babciu. Najpierw muszę troszkę opróżnić butelkę z kolą, co nie będzie problemem. A teraz czas na beknięcie. Ojej, a ja tu coś o kulturze mówiłam. Dobra. Do coli warto dodać trochę cukierków. Będzie smakować lepiej i będzie ładniejsza. Następnie do tej samej butelki wleję trochę syropu kukurydzianego. To jest to, co wkrótce zamieni moją kolę w żel. Pozostaje tylko dobrze wstrząsnąć. Ups, oj, chyba syrop kukurydziany był zbyt lepki. Kontynuuję. O nie, przykleiłam się. Będę musiała użyć siły, żeby to oderwać. Jak inaczej Wiki spróbuje mojego arcydzieła? Nic mi nie jest, wszystko okej. Udało się. Mój żel jest prawie gotowy. Muszę go tylko troszkę schłodzić, żeby był jeszcze bardziej galaretowaty i dobrze smakował. Super! To zbyt skomplikowane. Najlepszym żelem będzie zwykły miód, który można po prostu umieścić w lodzie. Czyż to nie jest genialny pomysł? To jakaś amatorka. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwy żel. Najpierw trzeba wlać kolę na patelnię. Następnie wrzucę do niej żelki o smaku coli. Rozpuszczą się i sprawią, że moje przyszłe arcydzieło będzie jeszcze smaczniejsze. Ostatni składnik jest tajemnicą. Dzięki niemu żel nabierze wspaniałego blasku. A teraz gotujemy powstałą mieszaninę na patelni, dokładnie mieszając. Gdy żel będzie gotowy, można przelać go do butelki. Właśnie w ten sposób. Ostatnim krokiem jest schłodzenie. Nikt nie poradzi sobie z tym tak dobrze jak ciekły azot. Trzeba nim polać butelkę i odczekać kilka sekund. Drogie dzieci, bądźcie ostrożne, nie zbliżajcie się do azotu bez opieki dorosłych. Gotowe. Wiki, czas wybrać dzisiejszego zwycięzcę. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Wszystko wygląda pysznie. Pierwsza niech będzie babcia. Za bardzo przypomina zwykły miód. Teraz czas na szefową kuchni. Wygląda pięknie, ale dlaczego ten żel tak błyszczy? Została tylko Jill.
Wow, to jest naprawdę dobre. Nie sądzę, aby ktokolwiek miał jeszcze jakieś pytania. Jill, wygrałaś! Yes, wiedziałam! Co to takiego? To jest wszystko, co potrzeba do zrobienia gofrów. No to zaczynajcie! Robi się. Gofry? Co? Gofry to moja specjalność i wiem lepiej niż ktokolwiek inny, jakie gofry lubi moja wnuczka. Najpierw trzeba zamieszać ciasto. Wszystko standardowo: mąka, jajka, masło i oczywiście cukier i mleko. Mleko, nawiasem mówiąc, jest pyszne. Ciasto jest prawie gotowe. Co powiesz, szefowo kuchni? Szału nie ma. Moja maszyna jest szybsza. Jak to? Muszę przyspieszyć. Muszę zrobić najlepsze gofry. Jill, wybacz, ale z dwoma trzepaczkami będzie szybciej. Wątpię. Ja mam już wszystko gotowe. Pozostało tylko podzielić ciasto na mniejsze części i zafarbować każdy na inny kolor. Właśnie w ten sposób. Teraz można zrobić gofry. Z kolorowego ciasta wyjdą mi niesamowite. Zobaczcie, jakie są piękne. A mnie wyszły też naprawdę smaczne. Sama już wszystkiego spróbowałam. Pyszności! I nadal myślicie, że możecie konkurować z wielką szefową kuchni Eni? Nie sądzę. Mój tęczowy gofr jest gotowy. Teraz muszę go pięknie podać. Dlaczego nie zrobić tego na czarnym talerzu? A bita śmietana będzie robić za chmury. Nie zaszkodzi też troszkę kolorowej posypki. Tak dla upiększenia.
Okay.
Super. Dodam jeszcze troszkę. A ja wiem, że moja wnuczka najbardziej uwielbia gofry swojej babci. I są już gotowe. Trzeba je udekorować lodami i owocami. Nie ma nic lepszego w tak słoneczny letni dzień. I odrobina syropu klonowego też nie zaszkodzi. A co ty wyprawiasz? Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Zaraz będą i gofry. A może nie? Wygląda na to, że troszkę źle obliczyłam ilość ciasta, ale nie szkodzi, w moim plecaku na pewno znajdzie się coś przydatnego. O, Puszek! Nie wiedziałam, że wskoczyłeś do mojego plecaka. O, to jest to, czego szukałam. Makaron z zupki chińskiej, którego użyję do zrobienia nowych gofrów. Kładę je do gofrownicy i otwieram.
Nie jest to zbyt apetyczne. Zobaczymy, co powie Wiki. Ojej, co to za gofr z makaronem? Nigdy wcześniej takich nie widziałam. Mam nadzieję, że jego smak również mnie zaskoczy. Sprawdźmy to. Uuu, ochyda! Nigdy w życiu nie jadłam nic gorszego. Ale babcia zrobiła gofry dokładnie takie, jakie lubię. Miło jest wiedzieć, jak bardzo niektórym na tobie zależy. Dziękuję, babciu. To jest niewiarygodnie pyszne. O tak. Wow, a szefowa kuchni Eni stworzyła prawdziwe dzieło sztuki, w dodatku bardzo smaczne, brawo! Ale chyba tym razem nikt nie dorówna gofrom babci. Uwielbiam je, odkąd byłam malutką dziewczynką. Gratuluję zwycięstwa, babciu. Hurra, wiedziałam, że je załatwię. Co tym razem? Tym razem chcę pączki. Mam nadzieję, że mnie nimi nakarmicie. Moje pączki będą szybkie. A moje smaczne. Oj, nieważne. Smaczne? Zgadzam się. Nutella jest taka smaczna. A, czy już zaczęliśmy? Przepraszam, rozproszył mnie mój krem czekoladowy. Ale nie szkodzi, jestem gotowa. Najpierw muszę wziąć paczkę ciastek Oreo i zmiażdżyć je na drobne okruchy. Tadam! Teraz te kawałeczki należy wymieszać z Nutellą. To moja ulubiona część gotowania, ponieważ potem można spróbować tego, co wyszło. Mniam! Wszystko, co muszę zrobić, to wlać powstałą masę czekoladową do tego urządzenia do robienia pączków. Tylko na to spójrzcie.
I've got it.
O, tu jest mieszanka do pączków. Dziękuję, szefowo. Zalewam masą foremki i czekam. Babciu, jesteś taka powolna. Moje mini pączki są gotowe. Zobaczcie, jakie ładne. Teraz trzeba je przeciąć na pół i nasączyć w środku syropem. Co właśnie zamierzam zrobić. Prawie gotowe. Teraz potrzebuję białego kremu do udekorowania pączków na wierzchu. Aby to zrobić, włożę go do rękawa cukierniczego i wycisnę na pączki przez otwór po drugiej stronie. To bardzo poręczne i naprawdę smaczne. Ostatnim krokiem jest posypka. Bez niej pączki nie są pączkami. Zobaczcie, jak szybko zrobiłam to arcydzieło. A wy możecie tylko zazdrościć. Dlaczego? Moje pączki też są prawie gotowe. Muszę je tylko posypać cukrem pudrem. Oj, Jill, przepraszam.
No, teraz wszystko gotowe. Te pączki są takie apetyczne, że mam ochotę ich spróbować. Chwileczkę, to dla Wiki. I dla jej siostry Jill. Co ty tu wyprawiasz? Nie wolno tak się obchodzić z urządzeniami kuchennymi. Zobaczcie, jakie piękne pączusie mi wyszły. A będą jeszcze lepiej smakować z nutellą. Wiki, czas wybrać, kto wygra tym razem. Szefowa kuchni Eni ma najładniejsze pączki. Chcę ich szybko spróbować. Nie dość, że są piękne, to jeszcze nierealnie pyszne. Jestem zachwycona. Następnie spróbujmy tego, co zrobiła babcia. Dobre, ale zbyt zwyczajne. Spodziewałam się czegoś więcej. Jill, mam nadzieję, że twoje pączki mnie zaskoczą. Czekoladowe bardzo mi smakują, ale szefowa kuchni Eni nadal ma najsmaczniejsze pączusie. Pogratulujmy jej zwycięstwa. Moje umiejętności po raz kolejny zostały docenione. Dowiedzieć się, co czeka na mnie w moim sejfie. Dziwne, jest pusty? No i gdzie jest ta kupa? O nie, karaluch! Pełza po mnie, zdejmijcie go! Daj spokój, on nie jest taki straszny. Powiedziałabym, że jest całkiem ładny. Wiesz, co będziesz musiała z nim zrobić?
Gross!
Nie, nie ma mowy. Zobaczcie, jaki jest przerażający. Ma takie wąsy.
What?
Zanim się weźmiesz w garść, ja zdążę ogarnąć swój sejf.
Okay.
O, szczęściara ze mnie. Patrzcie, jakie duże ciastko Oreo. Niesamowite. A co na mnie czeka?
Okay.
Wow, jaka piękna i niezwykła magiczna różdżka.
Hey!
Trzeba się tylko dowiedzieć, jaką ma moc. Ale fajnie! Mogę sprawić, że wszystkie będziemy unosić się w powietrzu za jej pomocą. Niezła zabawa! Nie, to wcale nie jest fajne. Dlatego nie rób tego więcej. Ty baw się swoim patykiem, a ja będę się bawić moim wielkim, pysznym ciasteczkiem. Może im nie dasz ugryźć? Nie, sama się tym zajmę. Tak dobrze smakuje. Tak? No i dobra, mam chytry i bardzo nieprzyjemny plan zemsty. Co powiesz, gdy karaluch usiądzie na twoim ciastku?
Oh no!
Nic nie powiem. Karaluch jest bardzo uroczy. Czyżby? Nie szkodzi, i tak zabiorę twoje ciastko. Niech wleci mi prosto do buzi.
Jak ci nie wstyd, złodziejka! Jedyną rozrywką jest teraz oglądanie, jak Emma bawi się z karaluchem. Dla ciebie to zabawne, a dla mnie nie.
Oh no!
Chyba naprawdę będę musiała go zjeść. Brawo! Wiedziałam, że jesteś odważna. O nie, nie pozwolę temu karaluchowi tak po prostu odlecieć. Emma, i tak będziesz musiała go zjeść. Bardzo dziękuję, Samantha. Fu, co za ohyda. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Przy okazji przyszła mi do głowy bardzo ciekawa myśl. Skoro moja różdżka może sprawić, że wszystko lata, to może też sprawić, że smakołyki przylecą prosto do mnie. Spójrzcie, tu jest cała masa przysmaków. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Nie tylko ty. Co ty zrobiłaś? Przez was złamała mi się moja pałeczka. Teraz pozostaje mi tylko zjeść to, co już przyleciało. Nie smuć się, przecież i tak wystarczy ci tego na co najmniej rok. I nie tylko tobie. Nam też. Tym razem ja otworzę jako pierwsza. Myślę, że czeka tam na mnie coś miłego. Tak, to moja ulubiona kola. Oj, chyba się wzburzyła. Elis, chcesz, otworzę ją prosto w twoją stronę. Nie, nie trzeba! Spokojnie, nic się nie stało. Miałam szczęście i cała kola została w butelce. Świetnie, no to teraz mogę otworzyć swój sejf. O nie, skąd oni wiedzieli, które jedzenie wygląda dla mnie jak kupa? Nie znoszę cytryn. I właśnie je dostałam. Masz pecha. Ciekawe, co ja dostanę. Mam nadzieję, że to będzie coś magicznego. Ojej, to cukierkowa chmurka. Widziałam to wcześniej tylko w kreskówkach. Zabierajcie ręce. To dotyczy wszystkich. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Są moje i tylko moje. Nie potrzebuję ich, mam kolę. Kurczę, musi być gruba, skoro może pomieścić tak dużo płynu. Nie czuję się najlepiej. Dziewczyny, odsuńcie się! Fu, ochyda, jak tu śmierdzi. Nie nauczyli cię żadnych manier? To nie wszystko, będzie więcej! Zaraz spadniemy z powodu twojego bekania, to okropne! Dobra, przestańcie gadać, czas działać. Emma, dlaczego jeszcze nie jesz swoich cytryn? Ponieważ ich nie znoszę, ale mam pomysł, co mogę z nimi zrobić. Dlaczego mam się nimi dławić, skoro mogę zrobić z nich pyszny sok? Naiwna, myślisz, że twój sok będzie smakował lepiej niż same cytryny? Same się przekonacie, jesteście po prostu zazdrosne.
Oh no!
Oj, chyba miałyście rację. Nie mogę nawet tego utrzymać w ustach. Co ty robisz? Plujesz tym sokiem prosto na nas. Tak, to obrzydliwe. Wpadł mi nawet do oczu. Zastanawiam się, gdzie są moje cukierki. Chmurko, dlaczego nie dajesz mi cukierków? Hurra, teraz mam mnóstwo Skittlesów. Wystarczy dla wszystkich. Nie ma mowy, to moja chmurka, więc nie zamierzam się nią dzielić. Myślę, że mogę ją sobie po prostu wziąć. Nic nie możesz! Ona była moja i nadal jest moja. Skoro już wszystkie próbowałyście Skittlesów, to na pewno zgodzicie się, że słodycze są niesamowite. Co czeka mnie tym razem? Wygląda na to, że znowu coś naprawdę fajnego. Zgadza się! Zobaczcie, jaki pyszny i kolorowy jest ten pączek. Można go nie tylko jeść, ale także się nim bawić. Oj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć łapanie. Zastanawiam się, dokąd znikają te wszystkie sejfy. Chociaż jest mi to obojętne. Jedyne, o czym myślę, to ten pyszny pączek. Jakie to jest smaczne. Daj ugryźć. Nie ma mowy. Kurczę, przez ciebie ugryzłam się w palec. Teraz naprawdę boli. To nic takiego. Zawsze mam przy sobie bandaż na takie właśnie przypadki. Wspaniale, dzięki. Ciekawe, co mnie czeka.
Okay.
O nie, co za paskudztwo. Znowu nie mam szczęścia. Nienawidzę kurzych jajek, zwłaszcza surowych. Co mam z nimi zrobić? Pozwól, że ci pomogę.
Hey!
Oj, przepraszam. Spójrz na te wszystkie apetyczne jajka. No dalej, czas je jeść. Mam was dosyć.
What?
Spójrzcie, jaki słodziak. To jest teraz moje zwierzątko. Ja też chcę mieć takie zwierzątko.
Okay.
Kurczę, dlaczego ja mam zwykłe jajko? Bo nie zasłużyłaś na nic innego. Ciekawe, co czeka na mnie w moim sejfie? To chyba jakaś bomba. Co? Bomba? Musimy się natychmiast ukryć! Pomocy! Może uda mi się ją rozbroić. Mam szczypce do cięcia kabli. Chyba jeszcze pogorszyłam sprawę.
Oh no!
Chowajcie się! Ojej! Spójrzcie na te wszystkie słodycze! Myślę, że to była bomba cukierkowa. Ale ekstra! A mój kurczaczek ma teraz brata w czekoladowym jajku.